Taki...
To jest kuchenka. A to jest opał, nie? Zobacz, jak śmierdzi. Chcesz zobaczyć?
Weź, no weź to!
Od razu zaśmierdziało? Normalnie jak zdechła ryba.
W, w,
Tu się wrzuca. Tu postaw.
tu. Tu będzie dobrze.
Tu będzie lepiej do nagrywania. Pyk. I teraz tą, to trzeba odpalić tymi zapałkami szturmowymi niby. Ale możesz odpalić zapalniczką.
Aha, no to dobra.
Za, odpal zapalniczką, przecież nie jesteśmy na wojnie, nie?
No dobra, nie jesteśmy, nie jesteśmy, mamy tu zapałki.
A, trzeba zobaczyć, czy działa, nie?
Mamy amerykański, zobaczymy, amerykański to na pewno po amerykański ogień będziemy mieli. Tak.
Prosto z U S A, Stanów Zjednoczonych Ameryki. To jest jak ogień olimpijski, albo nawet lepsze, kurwa.
I teraz nie, o dobra, jakoś tutaj to damy radę. I mamy za, z, z tego, z hotelu, nie wiem, chyba od Carringtonów.
Zapałki.